Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony MrKOKOSfly. Witam was w drugim odcinku Wyzwanie, kiedy rzucacie mi, co mam zrobić w Battlefieldzie 4, w jaki sposób kogoś zabić, ile osiągnąć killi, jakie KD ratio itp. itd. Ostatni odcinek był no dosyć dawno, ale postanowiłem właśnie dzisiaj coś nowego nagrać. I mamy tutaj wyzwanie od Kajusa. Słuchajcie, to wyzwanie brzmi następująco. Cel 20 zabójstw wroga, to dałoby się zrobić. Operacja blokada jest, deathmatch check. Jak to w jednej reklamie z dzieciakami. Tryb, dowolny deathmatch check, ale to o tym chyba już mówiłem. I uwaga, broń Scout Elite z zamontowanym celownikiem razy 40 i nie mam na skaucie lunety razy 40, bo jeszcze jej nie odblokowałem. No mogę wam tutaj bardzo pokazać. Duży zasięg, luneta snajperska razy 40, ale do skauta bardzo podobna jest SRR-ka i właśnie nią dzisiaj będziemy grali. Ja już sobie raz wypróbowałem, jak to się strzela i wam powiem, że tragicznie. Najprawdopodobniej tego wyzwania nie uda mi się zrobić, natomiast zabawa pewnie będzie dosyć spora. Być może udałoby mi się to wyzwanie zrobić, gdyby liczyły się asysty liczące się jako zabicia, tak? Nie wiem, czy Chaos by na to pozwolił, zobaczymy, co napisze w tym komentarzu, więc zobaczymy, ile mi się uda tak na czysto zrobić z lunetą razy 40, a ile uda mi się innych fragów natrzepać, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby nie było hardkoru, nie można wychodzić na zewnątrz, liczą się wyłącznie zabójstwa z przycelowania, zabójstwa ze strzałów z biodra nie są brane pod uwagę, nie liczą się zabójstwa granatem, nożem czy czymkolwiek innym. Czasami oczywiście pewnie będę się musiał bronić, no ale robimy to, także będziemy musieli wchodzić do środka i tutaj coś kombinować, no jest naprawdę trudno, bo widzicie, że ta luneta no ma takie cholerne przyspieszenie, przybliżenie, że nie idzie praktycznie, no z bliska nie idzie kompletnie nikogo z tym zabić. Trzeba brać jak najdalsze odległości tutaj. A i nawet to może nie zdać egzaminu za bardzo. O Jezus Maria, tam chyba ktoś wparował i zaraz tam będzie kiepsko. Tutaj musimy tak jakby brać przejścia jakieś, gdzie będziemy wiedzieli, że oni będą wchodzić.
To chyba jest mój. Tutaj już nawet nie widzę za bardzo, czyj jest dany żołnierz. Czy to jest mój, z mojej drużyny, czy jednak z drużyny przeciwnika. Dla mnie jedna wielka zagadka z takim przybliżeniem. Domyślać. O, teraz jestem widoczny strasznie. No, było trafienie. Teraz już nie było. Znowu było trafienie. Asysta. Aj, nie udało mi się tak celownika wziąć na łeb, żeby tutaj strzelić heada, ale zobaczymy, może jeszcze raz się gościu wychyli. O, akurat pięknie się wytarzał, także tutaj mi elegancko podszedł. Na razie mamy tylko jedno zabicie. Chodzi o takie prawdziwe zabicie z tej broni, że tak powiem. Czyli nie żadna asysta ani nic takiego, tylko po prostu strzał w łeb, bo to jest jedyna oczywiście opcja. No chyba że przeciwnik będzie oczywiście poraniony. Tutaj widzę, że zadajemy 80 obrażeń strzale w ciało. Ale też, no wiecie, to jest coś takiego, że ja tutaj muszę trochę wykampić, bo taka gra na żywca nie za bardzo ma tutaj sens. Tam są jacyś przeciwnicy. Teraz z której strony on wyjrzy? O Jezus Maria, dobra. Ja stąd chyba pójdę. O kurna, ładnie mnie tutaj załatwił koleś. O Jezus Maria, ile on tam trzepie tym shotgunem, niewiarygodne. O, piękny hedzik. Alex 488891 wyrwał. Ja w ogóle tak się zastanawiam. O, jeden z drugiego mi zasłonił. Ja w ogóle tak się zastanawiam, jaki jest sens tworzenia takich numerycznych ników, bo za bardzo nie mam pojęcia. Chodzi po prostu o to, że powiedzmy jest Johnny 48851. Chodzi o to, że nick Johnny był już zajęty i trzeba po prostu stworzyć sobie kilka liczb. Trzeba stworzyć tutaj kilka liczb, czy po prostu jakoś tak się kliknęło. Nie mam zielonego pojęcia, jak to może wyglądać od tej strony tworzenia ników. Cholera, to było chyba moje drugie zabicie, ja tutaj chyba nie będę tego liczył. Będę na ekranie, postaram się na ekranie liczyć zabójstwa bezpośrednie, a nie asysty liczone jako zabicia. Chyba było 3. Chyba były 3 w tej chwili, ale nie jestem stuprocentowo pewny.
Się jakiś mocny hardcore dzieje. Może uda mi się jakiś taki kąt uzyskać, gdzie nie będzie widać jak najmniej, ale kogoś widać bardziej. O, na przykład tutaj. Tutaj czasami ze schodów ktoś wyjdzie. Będzie się wychylał, ale to chyba nie jest ten przypadek i goście strzelają sobie. No to nie mogą się tutaj wychylać, bo nie wiem. Oj, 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 umknął mi. No widzicie, patrzę albo schody, albo górę, tak? Bo niczego innego tutaj na tej lunecie razy 40 nie jestem w stanie dostrzec. W ogóle to muszę sobie załatwić takie kredki do malowania, ale US Army czy cokolwiek innego, kurna tam. O dobra, tam chyba... Aj, nie. No akurat gościu postanowił wyjść i bez problemu tutaj złożył. Ja pali się do tego, żeby podnosić, ale i tak jest lepiej niż w poprzedniej gierce. Tutaj totalnie wyjebane na resy. Nie, to mój. O, objęliśmy prowadzenie. Kurna, Kokos kieruje gierkę. Kurczę, szkoda, że w tamtego nie weszło. Chyba trzeba tak czy inaczej będzie strzelać. A, kurna, w sumie mogłem go zabić tu na... Nie wiem, czy dałbym radę, szczerze mówiąc. Nie wiem, jak moglibyśmy objąć jak możemy objąć prowadzenie, skoro nasi giną totalnie. Ojej. Ojejku, jejku. Ojejciu, jejciu. Został zabity czy tak? Nie no, jak oni tak pędzą. Ku. Chcę czegokolwiek tutaj ugrać. Wiadomo, że w Battlefieldzie pędzi się na złamanie karku. No i teraz... Tamto w ogóle... Powinienem się wychylać, bo... O kurna, asysta liczona jako zabicie 100. Nie, no to trzeba policzyć. Nawet jak asysty się nie będą liczyły, no to to trzeba policzyć, bo to jest już... To jest już, przepraszam bardzo, no ale to jest już kłamstwo.
Naprawdę jedyna opcja to jest tutaj branie tych kątów. W takim sensie, że widzimy tylko małą szczelinkę, mały skrawek. Wtedy ewentualnie będziemy mogli tutaj kogoś rozwalić. Resa tutaj nie ma, ale ticketów jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Znalazłem ten serwer przez zupełny przypadek. Jest na nim grana tylko i wyłącznie Smocza Dolina oraz Operacja Blokada. Tak, to by było na ślepo. Ajajaj. Szkoda. Prawie żem go tutaj miał. To jest taki dobry też... O kurde, myślałem, że to we mnie... A tam jest jakiś koleś walący RPG-ami piechoty. Chcę zlokalizować. No dobra, tutaj są ziomki i... O kurde, panie. Nie no, wyciągnę chyba pistolet bardziej, bo jednak nie uśmiecha mi się ginąć po prostu. Bez sensu. Zobaczmy, może jeszcze kogoś tutaj złapiemy. O, wydaje, że dobrze by było stąd spieprzać. Ale dobrze, ładnie oberwał. Hype 4. Skoczymy sobie, podleczymy się trochę. To jest ściana. O, ho, ho, trafienie w głowę. Johnny Stream. Zdjął mnie kolejny koleś, bo przede mną stał mój żołnierz z mojej drużyny i chyba mój pocisk zatrzymał się na jego plecach. Na szczęście nie było, także spokojnie, nie musicie się tutaj bać o zdrowie jego mościa. Przeżył, znaczy nie przeżył w sensie, ale to nie jego zabiłem, o tak powiedzmy. <laughs> Nie, to nie ja zabiłem tego gnoja. Ktoś inny.
Ach, cholera, kolejny raz famas. Ciekawe, patrzcie, jak mnie zabiją na przycelowaniu, to ten killcam też jest tak jakby na przycelowaniu. W sumie pierwszy raz coś takiego zauważam. Nigdy nie miałem świadomości tego, że coś takiego jest. Raczej nie strzelam z przytrzymaniem oddechu, może to jest właśnie błąd. Aj. Wrażenie, że prawie by to trafiło. No chłopaki tam siedzą. No widzicie, ile kurna zajmuje mi szukanie celu? Chyba lepiej czasami na ślepo jednak trafiać. Widzicie, półmetek za nami. A ja coś sądzę, że nawet 10 zabić nie mam. To jest naprawdę cudacznie trudne wyzwanie. Znaczy myślę, że przy odpowiedniej ilości ticketów jest ono do zrobienia, ale w tej chwili to nie za bardzo mi się to udaje. Aj, aj, aj. Ach. Ani jeden strzał nie wszedł w tego gościa. Kurczę, o mały włosa bym nie zauważył, że trzeba mieć tutaj tłumik. Ale nie jest aż tak duża przeszkoda. Hype tutaj będzie. Teraz to w ogóle nic nie widzę. Muszę jakąś apteczkę. Uch, z deszczu pod rynnę chciałoby się powiedzieć. Nie, no, trudno jest cokolwiek tutaj się wychylać. W sumie próbować jakoś strzelać przez kraty, bo jest bardzo dobra do strzelania przez kraty, ale... O! Brawo. W sensie broń jest bardzo dobra strzelania przez kraty. Chodziło mi po prostu o to, że skoro jest takie duże przybliżenie, to ładnie można ten pocisk przez kraty przeprowadzić, bo czasami jednak, no zależy oczywiście pod jakim kątem, ale czasami jednak te pociski na kratach się zatrzymują. Kiepska jest z tym sprawa. Dobra, uciekamy akurat z dworu, bo...
Na ta satysfakcja, jak się kogoś zabije. Czuję się tak, jakbym był takim jakimś totalnym noobem. Udało mi się kogoś zabić w grze FPS, multiplayer. Mogę chodzić, bo... O, dobrze. To był... Ach, quick draw. Nie, drag shot, przepraszam, kurna, quick drag shotcik to był, ale... Drag shotcik, czyli przeciągasz po głowie i strzelasz w odpowiednim momencie. Tutaj może być jakiś dobry kąt w sumie. To jest koleś. Dobra. O, tutaj ktoś wstał. Tutaj ktoś wstał. Został podniesiony. Robią. Ups. Dobra, dobra, spadam, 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 ludzie. Narta, narciarz. Trzeba znowu znaleźć jakieś miejsce. Złe. Ajaj. Oj. No dobrze, elegancko mam gnojka. Niech oni się tutaj zaczną wychylać, to wtedy łatwiej będzie. Trochę mi ta luneta lata, ale generalnie mało z shiftem strzelam. Wolę jednak strzał taki spontaniczny, że tak powiem. Shift to jest jednak trochę czasu się na tym schodzi, ale teraz może zrobię. No i elegancko oni mi się tutaj ustawiają pod tym kątem. Może być dobry łomot. Ja trochę poleciał M320. Granatnik. Granat z granatnika. No ich jest tam, kurna. Cała masa wpyta ich. Dobra, to jest bardzo, bardzo kiepska pozycja, bo jestem na przestrzał totalny. Ale okej, dobra. Tutaj widzę, że gość tą pozycję. O, szkoda. No dobra, oni tam nadal się kręcą na zewnątrz w mapie i za chwilę ktoś tutaj będzie robił plecy. Dobra, olać typów.
Że też nie potrafię tak jakby się wcelować w jakieś miejsce od razu. Zajebiście, no ktoś tutaj powinien wychodzić. No to wyzwanie trochę polega jednak na kamperce, bo zabić kogoś z bardzo bliskiej odległości celowaniem na takim celowniku to jest po prostu jakaś totalna masakra. Dobra, myślę, że tutaj Kaus się nie obrazi. Będę próbował wyjąć gości ze środka, znaczy będąc w środku z dworzu, jakbym próbował ich wyjąć. O, widziałem chyba. Dobra, olać. Tam już sobie wparują i na zdrówko. Będą się wszystkich. Dobra, tutaj kolejny spot. Ten spot się bardzo dobrze spisał. Byleby tylko nie zadymili mi tutaj. No, ja niestety muszę stać tak daleko. Tego goście mi tutaj zasłaniają mocno. Bardzo niebezpieczna. Wiem, gdzie jest koleś, ale na takim przybliżeniu to nie wiem. Nawet nie wiem, kto mnie tutaj sprzątnął. Jeszcze raz powtórzę to, że w Battlefieldzie powinny być killcamy. Uważam, że w Battlefieldzie powinny być killcamy, tak jak w Call of Duty. Killcamy to jest naprawdę świetny pomysł do tej gry. Nawet jeżeli by było posądzenie o kopiowanie Call of Duty, to na pewno takie posądzenie by się znalazło. Zapieprzają ci goście. Tutaj, o, wychyla, okej. Przebiegł. Jezus Maria. To jest... Ten gameplay jest jak kiepski film, słuchajcie. Nie wiadomo, o co chodzi. Nielogiczny. O! O, ho, ho, ho. Mamy. Mamy gnoja. O kurde, już się kończy.
O Boże, dobrze. Czy może właśnie odpowiedzią są takie quickshoty? Ach, tutaj się akurat nie udało. Ale quickshoty są w ciało, a w ciało ta snajperka zabijać nie będzie, więc... No cóż. Niestety chyba quickshoty to nie dobra odpowiedź. No i słuchajcie. Mój zespół przegrał, pewnie dlatego, że ja tutaj w ogóle nic nie grałem. Zobaczymy, czy udało mi się to zadanie zrealizować. Tylko jednego gościa pyknąłem z pistoletu. Więc jeżeli będę miał 21 killi, to mi się udało. Jeżeli oczywiście Chaos zaakceptuje te asysty, liczone jako zabicia, 2,14. No to niestety chyba nie mamy o czym rozmawiać, także wyzwanie było dosyć ciekawe. Ja nie będę oczywiście tego wyzwania powtarzał, bo mógłbym jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, póki bym je spełnił. Ale poleciałem na zupełnego spontana, także mam nadzieję, że wam się mimo wszystko przyjemnie oglądało. Dzięki wam za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się, hej, hej.